Siema, a dzisiaj Wam pokażę swojego nowego sprzęta oraz opowiem historię, jak do tego doszło, że zdecydowałem się na Toyotę Avensis. Spokojnie, Zafirka nie jest moja. Ktoś tutaj ten samochód zostawił. Jak widać, został rozszabrowany. Szukałem auta przez 3 tygodnie, ryłem autohandle, w międzyczasie nagrywałem dla Was filmiki. Jak widzieliście na filmach, zostawiałem kartki za szybami samochodów. Szukałem też na mobile.de. Szukałem generalnie auta do 6-7 tysięcy euro, najlepiej w prostej benzynce, żeby dało się do niego założyć w Polsce instalację gazową. Jak wiecie, pod koniec miesiąca wracam do Polski, czyli auto musiało być pakowne, wysoko zawieszone, żeby dało się pojechać na rybki, no i w benzynce, żeby dało się założyć gaz, troszeczkę taniej jeździć. Szukałem, tak jak wspomniałem, 3 tygodnie, nic odpowiedniego nie mogłem trafić. Samochody o wiele droższe nie były w lepszym stanie niż ta Toyota. Kiedyś przechodziłem obok tej Toyoty, stała na autohandlu, ale zobaczyłem napis D4D, czyli dieselek, no i sobie odpuściłem. Po kilku dniach wróciłem na te autohandle, znowu przeplądrowałem, nic nie znalazłem. Patrzę, Toyota stoi sobie dalej. Wróciłem się do tej Toyoty. Zacząłem ją dokładnie oglądać. Na początku pod kątem korozji, wiele tutaj na niej nie znalazłem. Tutaj były purchle, zrobiłem już zaprawkę lakierem do paznokci. Opony Michelin letnie, ale z roku 10. Ładny profil, tarcze hamulcowe. Widzę, ktoś nowe założył. Zajrzałem pod samochód, nowe wydechy, nowe osłony przegubów. Karoseria generalnie bez śladów korozji, bez większych zadrapań, bez większych obić. Tutaj była delikatna obciereczka. Lakier do paznokci, sprawa załatwiona. Obszedłem całe auto w koło. W bagażniku były stalówki z zimówkami. Dwie zimówki w ładnym stanie z roku 15, a dwie troszeczkę podjechane. Pomyślałem sobie, oponki trzeba będzie zmienić, najlepiej na wielosezonowe.
Tą obcierkę zrobiła mi babka jakieś 3 dni temu. Czekam na faceta z ubezpieczenia, ma przyjść w poniedziałek zrobić wycenę. Wszystko praktycznie w samochodzie sobie odszykowałem. No i na koniec picza jedna zrobiła mi obcierkę. Tutaj widać małe purchelki. Z przodu pod zderzakiem była lekka obciereczka. Też oczywiście Nygus zrobił zaprawkę. Szyba jest cała bez odprysków. Tutaj były resztki po jakiejś naklejce, więc to usunąłem. Troszeczkę przy tym samochodzie tutaj popracowałem, żeby go doprowadzić do ładu. No i lampa tutaj za bardzo nie leży. Ale okazało się, że świeci w dół, może kwestia ustawienia. Zobaczyłem ten samochód, idę do handlarza, mówię, daj mi kluczyki od Toyoty. Dostałem pilota bez przycisków. Pytam się, ile jest kluczyków? 3 sztuki. Mówi, 2 piloty, ale oba są w takim stanie. Także auto otwiera się z centralnego zamka. Zamek jest tylko po jednej stronie, więc jeżeli coś się spierdzieli, trzeba będzie wsiadać przez bagażnik. Także pilota jednego trzeba koniecznie naprawić, żeby tego zamka tutaj nie przemęczać. Otwieram auto, patrzę, 4 szyby w prądzie, elektryczne lusterka, sterowanie radiem, kierownica niepodmęczona, gumy tutaj wyglądają całkiem, całkiem, fotele w porządku, ale samochód w tych wnękach tutaj był strasznie upaćkany. Normalnie syf i malaria. Wszystko wyglądało właśnie tak jak tutaj ten zawias. Specjalnie to zostawiłem, żebyście mieli porównanie. Po zakupie samochodu 6 godzin czyściłem pędzelek, gąbka, woda, cif, wiaderko, szmaty. No i wymywanie. Te wnęki wszystkie doprowadziłem do ładu. Wymyłem szyby, przetarłem deskę, wszystkie plastiki, żeby jakoś to, słuchajcie, wyglądało. Te dywaniki są paskudne, trzeba wymienić. No i mam 2 sztuki czegoś takiego. Jeżeli ktoś wie, co to jest, piszcie w komentarzach. Same fotele, jak widzicie, są czyste. Tutaj kupiłem już filterek do oleju. Pokażę Wam bagażnik. Najważniejsza sprawa. W trakcie przeprowadzki mam tutaj nawet kilka kartonów. Opony zimowe wyjąłem, ponieważ potrzebowałem miejsce.
Jest lewarek, są klucze, jest dojazdówka. Tutaj wszystko też szorowałem, słuchajcie, ciekło z tego, zobaczcie. Tutaj jeszcze resztki tego syfu na zawiasie zostały, nie byłem w stanie tego doczyścić. Zobaczmy sobie stronę pasażera, jak to wygląda. Nie jest najgorzej, ten fotel trochę taki jakby skopany. A tutaj są jeszcze normalnie oryginalne naklejki, czyli chyba nic się z tym samochodem nie działo. Nawet go nie mierzyłem miernikiem lakieru. Tak to wygląda. Rocznik 2001, 2 litry diesel, 110 koni, niby 190 przejechane. Jeden właściciel od nowości Niemiec, przegląd do maja 2023 roku. Książka serwisowa całoroczna, niewidoczna. Nic tutaj na temat tego samochodu nie wiem. Są jakieś instrukcje obsługi. Tutaj resztki lakieru do paznokci, do zaprawek. Ten mieszek troszeczkę był tutaj obdarty. Również lakier do paznokci załatwił sprawę. Słuchajcie, szyba jest w całości, nie ma odprysków. Tutaj była taka naklejka, resztki usunąłem. Pokażę Wam jeszcze, co Nygus tutaj wszystko w tym samochodzie porobił. Co mogłem, poprawiłem. Kupię jeszcze dywaniki, trzeba zmienić opony. Pasek od klimatyzacji oraz wspomagania ma od spodu pęknięcia. Z kumplem zajrzeliśmy też do rozrządu, zdjęliśmy osłonę, nie wygląda najgorzej. Spód samochodu nie jest skorodowany, lekki nalot. Trzeba wziąć szczotkę drucianą, oczyścić, jakimś sprayem albo pędzelkiem podmalować i będzie gitara. Tak jak wspomniałem, nowe osłony przegubów, nowe tarcze hamulcowe, nowe wydechy, czyli ktoś przy tym samochodzie jednak coś majstrował, coś naprawiał. Jak widać, jest też kompakt. Radyjko gra nie najgorzej. Aha, tutaj są takie schowki po obu stronach. Jest podłokietnik, gałka zjechana straszebnie. Pasuje do mojej głowy. Też jestem jak Kojak, także pasujemy do siebie z tą gałeczką. Ta gałka tutaj była wszędzie poobrywana po bokach, ponieważ szwy puściły. Kupiłem klej, podkleiłem, sprawa załatwiona. Otwieram schowek do okularów, słuchajcie. A ta pokrywa została mi w ręku.
Przewierciłem tutaj otwory, włożyłem, jak widać, gwoździki. No i się trzyma, zamyka, nie opada. Wszystko na pokładzie samochodu jest sprawne. Dobra, to co? Pokażę Wam, jak ten sprzęcior odpala. W tej chwili na liczniku ma 190, 250 kilometrów. Także kluczyk z pilotem do dorobienia, olej z filtrami, filtr powietrza, pasek klimatyzacji oraz wspomagania, ponieważ jest popękany. Tak jak wspomniałem, pod osłoną paska rozrządu wygląda to nie najgorzej. No i myślę, że kupię chyba sobie 4 oponki, nówki, sztuki wielosezonowe. Zobaczymy, jak ten samochód będzie się sprawował. Na początku nie chcę inwestować za dużo kaski, bo może coś w międzyczasie wyskoczy. Wszystko na pokładzie, tak jak wspomniałem, sprawne. Tryk i chodzi. To co, idziemy pod maskę. Silnik jest lekko podgrzany. Zobaczymy, jak pracuje. Żadnych wycieków tam nie znalazłem. Także to, co zdiagnozowałem, Wam powiedziałem. Przy każdym starym samochodzie zawsze coś jest do zrobienia. I tak jak wspomniałem, przy o wiele nowszych, droższych samochodach też nie było wszystko w porządku. Zrobiłem jazdę próbną przed zakupem. Wyszło, że z prawej strony w kole coś tutaj dzwoni. Nie stukało, tylko dzwoniło. Historię tego, co tam dzwoniło, opowiem Wam w osobnym filmiku, ponieważ była to normalnie zmora, żeby to zdiagnozować. Nic wielkiego, błahostka, ale zajęło to 3 godziny. Zawieszenie przeważnie puka, auto dobrze się prowadzi, na dołach nie puka, ale coś dzwoniło. Myślałem, że jakaś osłona, może tarczy hamulcowej, jakaś blaszka, ale o tym wszystkim Wam opowiem. Więc tak, reasumując, rocznik 2001, przejechane 190, przegląd prawie na rok czasu, jeden właściciel w Niemczech, Niemiec.
Cena była wystawiona 2000. Kupiłem to auto za 1700 euro. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Pomyślałem sobie, lepiej kupię sobie takiego sprzęta, skoro nie jest w gorszym stanie niż nowsze, droższe samochody. Zawsze zostanie jakaś kaska w razie jakiejś awarii. Mam nadzieję, że do takiej nie dojdzie. Aha, ranty drzwi bez korozji. Generalnie jak na ten rocznik ten samochód nie jest skorodowany, nie jest poobijany. Czy jest w oryginale, czy jest lakierowany, kogo to obchodzi. Pewnie ktoś zaraz napisze, przebieg niemożliwy, bo gałka zjechana, ale pokazałem wam gumy jakie są, pokazałem wam kierownicę jaka jest. To wszystko nie jest zjechane. Myślę, że ktoś miał jakąś obrączkę na łapie, może jakaś baba jeździła, ponieważ mata gumowa od strony kierowcy też jest przetarta na wylot, także jakieś buty na obcasie, nie mam pojęcia. Także kupiłem auto w cenie średniego roweru. Przeciętna wypłata niemiecka wynosi 1700-800 euro, nie mylić ze średnią podawaną, także praktycznie za jedną wypłatę kupiłem sobie samochód. Pozdrawiam serdecznie.